Cześć! Posłuchajcie, nowoczesne rozwiązania, nowoczesne technologie jak sztuczna inteligencja, robotyka, internet rzeczy, konteneryzacja zadomowiły się już na dobre również w polskich firmach. Firmy z Polski budują nowoczesne aplikacje, systemy, aplikacje po to, żeby lepiej dostosowywać swoją ofertę dla klientów, szybciej budować te rozwiązania, lepiej analizować dane, które gromadzą. Bardzo często tym wehikułem, który dostarcza im te technologie, jest właśnie chmura. Chmura publiczna, chmura obliczeniowa, AWS. Firmy, które również z Polski, które właśnie szukają następnie specjalistów, którzy będą mieli kompetencje i pomogą im właśnie zbudować te nowoczesne rozwiązania. Ale pojawia się pytanie, gdzie tych specjalistów szukać? Bardzo często mowa jest o tym, że polskie uczelnie kształcą bardzo dobrze, no ale mimo wszystko odstają od tego, co biznes polski oczekuje, tego, czego faktycznie firmy w Polsce szukają. Okazuje się, że nie jest to do końca prawda, bo dlatego dzisiaj zaprosiłem gościa. Jest ze mną Weronika Jakubowska z Warszawskiej Wyższej Szkoły Informatyki, która opowie, że tak naprawdę rzeczywistość jest zupełnie dużo bardziej różowa i uczelnie doskonale wiedzą tego, czego firmy oczekują i pomagają studentom kształcić się w tych technologiach, które są wymagane przez obecny rynek pracy. Weroniko, my porozmawialiśmy już przed tym nagraniem, więc mniej więcej ja wiem już, co Twoja uczelnia jakby realizuje, jeżeli chodzi o kształcenie studentów w technologiach chmurowych, ale gdybyś mogła teraz swoimi słowami po pierwsze przedstawić się, powiedzieć, jaka jest Twoja rola, jeżeli chodzi właśnie o Wyższą Szkołę Informatyki w Warszawie oraz może dlaczego w ogóle postanowiliście kształcić studentów właśnie w technologiach chmurowych.
Cześć Tomku, bardzo dziękuję za Twoje zaproszenie. Nazywam się Weronika Jakubowska i jestem kierownikiem Biura Ośrodka Badań i Technologii w Warszawskiej Wyższej Szkole Informatyki. Skąd pomysł na współpracę z AWS-em, skąd pomysł na szkolenie studentów w technologii chmurowej? My jesteśmy uczelnią niepubliczną, istniejącą na rynku 20 lat i tak naprawdę naszym głównym celem jest dostarczanie specjalistów na szeroko pojęty rynek pracy. Ponieważ zauważyliśmy tendencję, tak jak wspomniałeś, że specjaliści chmury obliczeniowej to jest zawód przyszłości, to jest jedna z tych gałęzi, w której należy kształcić studentów. Nawiązaliśmy kontakt z firmą Cloud Team, która jest waszym partnerem edukacyjnym i tak naprawdę dzięki nim krok po kroku doszliśmy do tego, że teraz my jesteśmy waszym partnerem i kształcimy studentów. Co robimy w ramach waszej współpracy z wami? Przede wszystkim Z czego jesteśmy chyba najbardziej dumni, otworzyliśmy specjalizację na studiach magisterskich chmura obliczeniowa, gdzie kształcimy studentów zarówno polskojęzycznych, jak i studentów anglojęzycznych. Mamy dwie ścieżki tych studiów i w tym roku będą pierwsi absolwenci tych studiów.
Mhm.
To jest na razie pilotaż. Staramy się nie przyjmować więcej niż jedną grupę, ponieważ też, jak sobie zdajesz sprawę, specjaliści chmury obliczeniowej, którzy mogą uczyć, to też jest bardzo niszowe. <laughs>
Tak.
To jest bardzo niszowy obszar. W tej chwili będziemy wypuszczać pierwszych absolwentów na rynek pracy, więc to jest jakby główna nasza działalność, jeżeli chodzi o technologie chmurowe, kształcenie już specjalistów, magistrów na rynek pracy. Poza tym wszyscy nasi studenci pierwszego roku, którzy przychodzą na uczelnię, mogą wziąć udział w bezpłatnym kursie AWS Foundation.
Mhm.
I to jest mniej więcej około 150-200 studentów każdego roku, bez względu na wybraną specjalizację, którzy tak czy inaczej, będąc przyszłymi informatykami, jakby wiedzą, co to jest za technologia.
Mhm.
I nieważne, czy oni pójdą potem w bazy danych, czy właśnie zostaną specjalistami chmury obliczeniowej, oni po prostu już podstawy znają.
Mhm.
Natomiast dla studentów starszych roczników, mówię tutaj o ostatnich 4 semestrach studiów, czyli o takich studentach, którzy za chwilę będą wchodzić na rynek pracy, bądź już na nim są, dla nich oferujemy bezpłatne szkolenia certyfikowane.
Mhm.
AWS, Big Data, Architecting, jakby to, co tak naprawdę jest w ich polu zainteresowania.
Mhm.
I do tej pory w ostatnich 2 latach też przeszkoliliśmy chyba już ponad 250 studentów, którzy wzięli udział w tym kilkudniowym szkoleniu z wybranego przez siebie obszaru. Także to jest nasze działanie. Oczywiście kształcimy również naszych trenerów, naszych wykładowców, aby też zostali wewnętrznymi trenerami.
Mhm.
No jest to pewien proces, wymaga trochę nakładu pracy od wykładowców, ale jakby krok po kroku <laughs> dążą ku zamknięciu kształcenia, tak żebyśmy mieli również większą bazę wewnętrzną bazę wykładowców.
Mhm.
I to jest tak naprawdę w tej chwili to, co my robimy w ramach współpracy z AWS-em, ale tak naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni, że znaleźliśmy się w gronie partnerów edukacyjnych Amazona, ponieważ widzimy, że to jest przyszłość, tak, jest to przyszłość, jeżeli chodzi o kształcenie studentów.
Mhm. Super. Więc właściwie jakby różne możliwości kształcenia dla różnych osób, czyli po pierwsze, jeżeli bym podsumował tak naprawdę, z jednej strony dedykowany kierunek na studiach magisterskich dla tych osób, które rzeczywiście chcą się skupić w technologii chmurowych, Z drugiej strony nawet właściwie te osoby, które nie do końca będą się specjalizowały w chmurze, to mają dostęp do tych kursów Cloud Foundation, AWS Foundation, żeby te podstawy chmurowe zdobyć, a mimo wszystko jakby rzeczywiście pracodawcy bardzo często oczekują tego teraz po pracownikach, że te fundamenty chmury, czym jest chmura, czym nie jest chmura, co nie jest takim trywialnym, rzeczywiście u Was mogą jakby się dowiedzieć. I też to jest fajne, tak naprawdę, sam o tym nie wiedziałem tak naprawdę, że możliwość uczestniczenia w kursach oficjalnych AWS-owych, tam również jakby w ramach naszego jakby partnerstwa właśnie z Cloud Teamem, właśnie Big Data na AWS i różnego rodzaju inne kursy, które już przygotowują pod konkretną specjalizację właśnie, bo chmura to jest tylko taki trochę wehikuł, a pod spodem właśnie analityka, sztuczna inteligencja i właściwie co kto woli, co kto lubi, to ma możliwość właśnie u Was tak naprawdę kształcić się dzięki Wam, dzięki partnerom, dzięki funduszom też Unii Europejskiej i po prostu lepiej dostosowywać się jakby do tego, co rynek obecny oczekuje po studentach, tak?
Dokładnie tak. Na chwilę obecną już więcej nic nie mogę dodać, ale mam nadzieję, że ta współpraca jeszcze będzie się rozwijała szeroko. <laughs>
Super, brzmi bardzo fajnie. Jak z mojej strony jeszcze mogę tak powiedzieć Ci, Weroniko, że my bardzo często też jako AWS z chęcią będziemy tutaj Was wspierać i jeżeli by jakieś wykłady gościnne i tak dalej, to z chęcią też jakby osoby od nas z AWS właśnie do Was jakby zajrzą i właśnie trochę z naszej perspektywy poopowiadają o AWS-ie, więc wystarczy napisać i rzeczywiście też od nas specjaliści mogą odwiedzić i porozmawiać ze studentami.
Bardzo dziękuję za propozycję. Z pewnością będziemy chcieli w bieżącym roku akademickim skorzystać.
Super. Posłuchajcie, dzięki wielkie. Weroniko, bardzo dziękuję, to był krótki jakby rozmowa, ale bardzo kształcąca. Dla tych osób, które nas słuchają, mam nadzieję, że to pokazało parę rzeczy. Po pierwsze, że chmura, no to jest ten efekt kuli śnieżnej i on opanowuje, tak to trochę nazwę, również już uczelnię. Z drugiej strony, że rzeczywiście uczelnie nie odstępują od tego, czego rynek wymaga i Warszawska Wyższa Szkoła Informatyki jest najlepszym przykładem, pokazując, że rzeczywiście oferta jest dostosowywana do tego, czego oczekują studenci i firmy. I są różne możliwości. To są dedykowane kursy, dedykowane specjalizacje, dedykowane jakby kursy takie podstawowe, ale każdy w skrócie znajdzie coś dobrego dla siebie, żeby jakby te kompetencje swoje IT szlifować, budować i po prostu być coraz lepszym. Weroniko, bardzo Ci dziękuję za ten poświęcony czas. Jestem bardzo Ci wdzięczny. Wiem, że jakby idziesz na urlop. Czas jest jakby ograniczony, ale bardzo Ci dziękuję, że jakby dołączyłaś i podzieliłaś się ze mną i ze słuchaczami o tym, co robicie, jeżeli chodzi o technologie chmurowe.
Bardzo dziękuję jeszcze raz, Tomku, i do usłyszenia.